Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się motywem opętania. Ponieważ to właśnie motyw opętania jest jednym z najczęstszych motywów występujących w kulturze masowej, szczególnie w horrorach. Mikołaj Kołyszko, profesjonalny religioznawca, researcher, który zajmuje się tym tematem od ponad półtora roku. Najciekawszymi, a zarazem najbardziej przerażającymi przypadkami, na które udało mu się trafić, podzielił się z uczestnikami Dni Fantastyki. Opętanie to zawładnięcie ciałem przez obce byty duchowe, które w różnych kulturach są różnie nazywane i definiowane. Z punktu widzenia doktryny katolickiej opętania zawsze dopuszczają się demony, które wcześniej były aniołami. W islamie najczęściej opętują złe albo dobre dżiny. W niektórych miejscach to bardziej folklor, którego nie ma w Koranie. Panuje przekonanie, że dżiny żyją w kanalizacji. Dlatego jeżeli gotowało się makaron i trzeba go odlać do zlewu, to jednocześnie puszcza się zimną wodę, żeby nie zranić dżina. Bo dżin nawet jak jest dobry, to też może być niebezpieczny. Więc lepiej go nie wkurzać. A taki poparzony dżin mógłby nawywijać porządnie. Dżiny mogą być też zawładnięte przez kogoś za pomocą czarnej magii i w ten sposób bardzo zaszkodzić. W judaizmie hasyckim opętują z kolei dybuki. Pierwszy opis opętania przez złego ducha u Żydów spotykamy już u Józefa Flawiusza. To jest właśnie z pierwszego wieku naszej ery. W buddyzmie najczęściej opętaniami zajmują się prety, wiecznie głodne i cierpiące pragnienie, albo rzadziej assury, istoty zazdrosne i agresywne, które walczą o władzę i bogactwo. Opętanie nie jest raczej przyjemnym stanem, przynajmniej w naszej kulturze, i dlatego takiemu człowiekowi trzeba pomóc. Temu mają właśnie służyć od wieków egzorcyzmy. Bywają odprawiane przez kapłanów, szamanów, znachorów lub osoby bez szczególnej roli duchowej w swojej społeczności. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego W H O ma w swojej klasyfikacji chorób i problemów zdrowotnych zaburzenia transowo-opętaniowe, co jednocześnie nie oznacza, że medycyna uznaje samo opętanie jako jednostkę chorobową. Dla medycyny to zaburzenia dysocjacyjne, w którym osoba traci poczucie własnej tożsamości i świadomości otoczenia, a zastępuje je inną osobowością. Kiedyś było to nazywane rozdwojeniem jaźni, osobowością wieloraką. Takie zaburzenia powstają pod wpływem silnych przeżyć, na przykład P T S D, ale bywają też warunkowane kulturowo lub religijnie.
Osoba w stanie transu lub opętania może wykazywać różne objawy, na przykład mówić obcymi głosami, innymi językami albo bełkotać, wykonywać mimowolne ruchy, być agresywna albo przesadnie silna. W literaturze pojawiają się nawet epidemie opętań, na przykład w Tajlandii ulegały nim najstarsze córki z rodzin wielodzietnych. W tamtejszej kulturze patriarchalnej to właśnie one miały do wykonania najwięcej bardzo trudnych do spełnienia nakazów, co nierzadko prowadziło do różnego rodzaju zaburzeń, które w rzeczywistości były sposobem na rozładowanie napięcia. Statystycznie większa liczba opętań pojawia się po dużych traumach społecznych, na przykład po wojnach, kataklizmach, ale i znaczących zmianach kulturowych, które łączą się ze zmianą wartości bądź ról społecznych. Coś takiego właśnie obserwujemy. Na przykład osoba mająca trzydzieści osiem lat nie jest uważana za przesadnie starszego człowieka. Ale świat jest zupełnie inny od świata na przykład tego człowieka siostrzeńca, który ma lat czternaście i dopiero co wchodzi w dorosłość. A co dopiero mówić o świecie czyjejś babci. Kiedyś tak to właśnie wyglądało. Te przemiany były znacznie wolniejsze. Kultura była bardziej stabilna. Jak jednostka doświadcza opętania? Czuje, że coś złego się zbliża. W końcu wpada w trans i już wie, że ktoś inny przejmuje nad nią kontrolę. Często po wyjściu z tego transu nie pamięta, co się z nią działo. Nierzadko zjawisko opętania jest pożądane przez społeczeństwo, bo to sposób na rozładowanie napięcia. Według części badaczy trudno więc uznawać je zawsze za coś złego, za patologię. Czy egzorcyzmy mogą wyleczyć z zaburzeń transowo-opętaniowych? Jest to skomplikowane zagadnienie, jednak mocno je upraszczając możemy domniemywać, że w pewnych sytuacjach egzorcyzmy mogą mieć pozytywny wpływ na proces leczenia. Niestety, w wielu wypadkach egzorcyzmy doprowadziły do mniejszych lub większych tragedii, a podczas nich działy się rzeczy, które absolutnie nie powinny mieć miejsca. Mikołaj Kołyszko przyznał, że przez ostatnie półtora roku zajmuje się egzorcyzmami, a przez osiem miesięcy badał jedną z najsłynniejszych takich historii. Sprawę Anneliese Michel, Niemki, która zmarła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku po wielomiesięcznej serii egzorcyzmów. O jego śledztwie w tej sprawie można posłuchać w jego kilkuodcinkowym podcaście, do czego serdecznie zachęcam. Przeanalizował ponad dwieście przypadków różnego rodzaju doniesień medialnych o egzorcyzmach, które zakończyły się śmiercią.
Jest pewien, że co najmniej sto czterdzieści z nich to historie ze wszechmiar prawdziwe. Egzorcyści wywodzili się z różnych religii i pełnili różne funkcje w swojej kulturze. Nie zawsze byli to kapłani. Ze stu czterdziestu przebadanych przypadków tylko w jednym ofiarą był egzorcysta. To dramatyczna historia. Rzecz działa się w Stanach Zjednoczonych w rodzinie Marquezów. Senior rodu wypędzał demony ze swojej trzyletniej wnuczki. Twierdził wraz ze swoją córką, matką dziecka, że słyszą głos Boga, który daje im wytyczne, a inni członkowie rodziny, słysząc płacz dziecka, uznali, że coś dzieje się nie tak. Wezwana została policja. Ta, słysząc za drzwiami krzyki i płacz dziewczynki, niewiele się zastanawiając, weszła do środka razem z drzwiami. W mieszkaniu stał dziadek i trzymał swoją zakrwawioną wnuczkę. Obok stała jego córka, matka dziewczynki, naga, także cała zakrwawiona, trzymając w ręku święty obrazek. Policjanci długo się nie zastanawiali, tylko zdecydowanym ruchem wyrwali dziecko. Dziadek się zirytował i zaczął się zachowywać bardzo agresywnie. Funkcjonariusze wyjęli paralizator i nim go potraktowali. Serce prawdopodobnie nie wytrzymało. Egzorcysta zmarł. Dziewczynka trafiła do rodziny zastępczej, a matka do oddziału zamkniętego. Najczęściej śmiertelnymi ofiarami egzorcyzmów są dzieci. Do bardzo wielu tego typu zdarzeń dochodzi w Afryce, gdzie często ruchy zielonoświątkowe, które mają oprócz muzułmańskich ogromną nadreprezentację wśród badanych przypadków, łączą się z pierwotnymi wierzeniami. Dodatkowo zainteresowanie tą tematyką wzmacnia kino, a konkretnie nigeryjska kinematografia, zwana Nollywood. Jedna z najpotężniejszych po Hollywood i Bollywood. Część filmów można obejrzeć na Netflixie. To kino odpowiada de facto na kody kulturowe afrykańskie, podbija zainteresowanie czarami, kanibalami i tym podobnymi przeświadczeniami. O tym, że dzieci bez wiedzy rodziców mogą przynależeć do kanibalistycznego kultu, gdzie w nocy zjada czyjeś ciała, a potem jakaś osoba czuje się chora, jest bardzo rozpowszechniane właśnie przez to kino. Jedną z najbardziej przerażających postaci jest uznający się za egzorcystę biskup Sunday Ulub Aya z Nigerii. Na dokumentalnym filmie z dwa tysiące ósmego roku widać czarnoskórego mężczyznę w wełnianej, być może biskupiej, czapce, który każe kilkuletniemu chłopcu wypić szklankę ciemnego płynu, w którym, jak się dowiadujemy, jest spirytus, rtęć i krew. W ten sposób mężczyzna zamierza wypędzić demona, czarownika, właśnie z tego dziecka. Potem sam chwali się do kamery, że zabił sto dziesięć czarownic i czarowników. Jak łatwo się domyślić, mówiąc o czarownikach, miał na myśli właśnie takie dzieci.
Sunday Ulub Aya za swoje czyny stanął przed sądem ze swoimi czterema pomocnikami, ale jak ta historia się dla niego skończyła? Nie wiadomo. Tacy ludzie są zazwyczaj bardzo mocno ustosunkowani w swoich środowiskach i najczęściej pozostają całkowicie bezkarni. Innej afrykańskiej dziewczynce, którą uznano za opętaną, wbito w głowę metalowy pręt. Ponieważ przez dziurę wydobywała się biało-czerwona piana, jak opowiadają świadkowie, uznano, że pozbyto się demona. Dziecko przeżyło, choć teraz nie ma z nim faktycznie żadnego kontaktu. Czarownicami i czarownikami jest też grupa cztero do ośmioletnich dzieci, które mieszkają, a właściwie są więzione w piwnicy. Niektóre żyją tak w strasznych warunkach, posiniaczone od trzech lat. Wypuszczane są tylko na krótko nocą, żeby czasem nie zdążyły się wybrać na sabat. Ogromne wrażenie robi także dziewczynka, która została przepędzona z własnej wioski za domniemane otrucie siostry. Zaopiekował się nią misjonarz. Siostra żyje i ma się dobrze, ale cała wioska uznaje dziecko za zło wcielone. Widzimy w dokumentalnym filmie, jak misjonarz przyprowadza ją do wioski i chce wytłumaczyć jej rodzinie, bliskim, sąsiadom, że ona nie jest opętana. Nikt nawet nie chce go słuchać. Dziewczynka jest przerażona, płacze i trzyma się kurczowo nóg misjonarza. Ma może cztery lata. Jeden z mężczyzn przynosi wiadro i mówi, że zaraz ją w nim utopi. Pozostali krewni i powinowaci też rzucają na nią najgorsze kalumnie. Ktoś przynosi maczetę. Ile czasu upłynie, zanim afrykańskie dzieci będą mogły przestać bać się posądzone o czary i własnej śmierci? W krajach, w których ludzkie życie jest tak niewiele warte, gdzie wciąż rozpowszechniane są zabobony, nie stanie się to za szybko. Działające na tamtym kontynencie fundacje ratujące takie dzieci to wciąż kropla w morzu potrzeb. Ale nie tylko w krajach trzeciego świata dzieją się tak przerażające historie. Mikołaj Kołyszko opowiada o przypadku całkiem świeżym z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego albo dwa tysiące dwudziestego drugiego, San Jose w U S A w Kalifornii. Trzyletnia dziewczynka zbudziła się w nocy z krzykiem i płaczem. Matka i brat uznali, że to nie jest normalna sytuacja i że dziewczynka jest opętana. I że trzeba ją zabrać do świątyni. To był mały sekciarski odłam kościoła zielonoświątkowego. Tam przez dwanaście godzin nie dawali dziecku jeść. Przez dwanaście godzin ją egzorcyzmowali, dusili i próbowali wywołać torsję. Czekali, aż dziecko zwymiotuje złego ducha. Ponieważ jednak nie dawali dziewczynce jeść, ta nie była w stanie wymiotować. W dwunastej godzinie dziecko już niestety było martwe, a jej własna matka ją udusiła.
W Polsce także był przypadek egzorcyzmów zakończonych tragicznie. Tym razem uzdrawianiem zajmowało się rodzeństwo w Ostrowcu Świętokrzyskim, Piotr i Barbara. Oboje blisko czterdziestoletni, bardzo religijni. Stwierdzili, że ich siedemdziesięciosześcioletnia matka jest opętana, bo nie chciała całować krzyża. Katowali ją przez długi czas. Ktoś z sąsiadów nie wytrzymał i zadzwonił nawet na policję. Niestety za późno. Wypędzając demona, dzieci rozbiły własnej matce, prawdopodobnie krucyfiksem, podstawę czaszki. Wykorzystywanie prawdziwych historii w literaturze i kinie, także w horrorach, jest dziś bardzo modne. Z tej całej historii wysuwa się jeden wniosek, że demony zabijają naprawdę, ale to ludzie są tymi demonami. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, a także jeśli tego jeszcze nie robicie, subskrybujcie kanał, a my widzimy się w następnym materiale.
I run away. I run away. I run away.